Witam Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku przychodzę do Was o tematyce produktów kosmetycznych, o których nikt jeszcze na polskim YouTubie nie mówił. Więc będę pierwszą osobą, która będzie to czyniła, czyli jak zwykle, <laughs> bo o dobrych produktach trzeba mówić, o dobrych produktach trzeba rozgłaśniać dobre wieści, o produktach nietestowanych na zwierzętach również trzeba głośno mówić. Są to produkty bardzo intensywne, bardzo skoncentrowane, o których mieliście prawo totalnie nie słyszeć i możecie je dzisiaj widzieć naocznie pierwszy raz w życiu, aczkolwiek nic bardziej dziwnego, ponieważ są to produkty pieruńsko ciężko dostępne. I teraz tak, z tego co zdążyłem się zorientować i zweryfikować bardzo dobre informacje od moich współpracownic, między innymi w polskich TK Maxxach te produkty występują, ale nie wiem, czy we wszystkich TK Maxxach te produkty występują w Polsce. Nie mam takiej wiedzy, także to jest kwestia indywidualna, którą musicie Wy po prostu jakby na własną rękę sprawdzić, ustalić stan faktyczny. Aczkolwiek na pewno wiem, że w niektórych TK Maxxach w Polsce te produkty są. Gdzie bez problemu można je kupić tak od tak? W UK. W UK bezproblemowo można takie produkty zakupić, ale w Polsce też istnieje taka możliwość w polskich TK Maxxach. Ostatnio byłem w niemieckim TK Maxxie i nawet nie zwróciłem uwagi, czy te produkty są. Może i w niemieckim też są dostępne, aczkolwiek ja nie zwróciłem na to uwagi i nie sprawdziłem niestety, ale przy najbliższej mojej okazji i wizyty w TK Maxxie w Niemczech również zweryfikuję kwestię, czy te oba produkty są dostępne. Jeżeli tak, to Wam zrobię rolkę i dam Wam znać, że tak, w niemieckim TK Maxx są te produkty i można śmiało je kupić. Produkty można na chwilę obecną online ściągnąć z UK. To jest troszeczkę dla mnie nieporozumienie, z tego względu, że są to produkty o świetnych technologiach, o świetnej skuteczności, za naprawdę rozsądne pieniądze. Mi je właśnie ściągnęła moja przyjaciółka z UK i naprawdę kosztowały tam grosze. Także tutaj zdecydowanie trzeba mówić głośno o tych produktach. A ja Was poproszę, abyście udali się do swoich TK Maxxów i sprawdzili, czy w Waszych TK Maxxach te produkty nie występują. Jeżeli występują, bierzcie bez zastanowienia, bo naprawdę to są cuda kosmetyczne. Cuda, o których zdecydowanie warto powiedzieć. Dzisiaj będę opiniował dwa produkty marki, która nie jest totalnie Wam znana. Bristol Labs. Produkty wyglądają tak, już Wam kartoniki pokażę.
Bristol Labs. To są dwa produkty. Prezentują się w taki oto sposób. I tutaj mamy wersję buteleczkową, czyli buteleczkę. Produkty są produkowane w Korei, ale są sprzedawane w Stanach Zjednoczonych. I od razu zaznaczę, że do tego, co udało mi się dojść, to nie wszystkie produkty z tej firmy mają dobre składy. Nie wszystkie. Ale będę to weryfikować, będę też tę kwestię sprawdzać. Ja mam w swoich dłoniach serum Multipeptide, serum z kompleksem peptydowym i kwasem hialuronowym. To jest pierwsze serum. Wygląda ono tak. Konsystencję ma bardzo, bardzo fajną, bo to jest żel, taki wodnisty żel, który wchłania się jak woda i już go nie ma. I teraz tak, co nam producent o tym produkcie mówi? Że ma być to serum redukujące zmarszczki, bardzo mocno stymulujące produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, ma redukować zmarszczki, ma ujędrniać skórę, ma ją rozświetlać. Skład jest minimalistyczny, ponieważ baza preparatu opiera się na wodzie, butylenglikol, transporter substancji aktywnych w głąb skóry i do skóry właściwej. Później mamy hialuronian sodu, acetylheksapeptyd 8, acetylheksapeptyd 7, zagęstnik etylheksylglicerynę, argininę i kwas cytrynowy jako regulator pH. Tylko i wyłącznie tyle w tym produkcie Multipeptide mamy. Opakowania są matowe, bardzo fajnie się prezentują. Ja Wam tutaj właśnie pokażę to w zbliżeniu. Także to tak pięknie wygląda. Formuła jest bezzapachowa i teraz tak, bardzo szybko się w skórę wchłania, tak jak to widzieliście tutaj. Nie pozostawia żadnej lepkiej, kleistej, ciężkiej, tłustej warstwy. Skóra momentalnie jest fantastycznie rozświetlona, rozpromieniona i jest naprawdę mega fajnie nawilżona. Ja tutaj już się zbliżam naprawdę do deneczka też, bo już je używałem jakiś czas temu. I super działa to serum. Tutaj widać wyrównanie kolorytu skóry, ujednolicenie, bardzo mocne nawilżenie, bardzo mocne nawodnienie skóry, takiego kopniaka energetycznego. Oczywiście ten produkt nie może być łączony z żadną inną formą witaminy C niż tetraizopalmitynian askorbylu, bo to jest jedyna forma witaminy C, która nie reaguje w reakcji krzyżowo-kontaktowej z peptydami, a inne już niestety destabilizują działanie peptydów. A mamy tutaj dwa unikatowe peptydy, które należą do kategorii peptydów treningujących, trenujących skórę, czyli treningują produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego i fibroblastów, stymulują nasze procesy naprawcze w skórze i bardzo mocno wyzwalają produkcję też fibroblastów. Także można śmiało powiedzieć, że jest to serum realnie bardzo silnie odmładzające skórę. Także No mamy cudo. Mamy cudo, ale drugim cudem z tej serii jest jeszcze jeden cudek. I to już jest na przykład produkt. I tak, z Multipeptide jestem zadowolony, ok, ale z tego produktu, który Wam teraz pokażę, to ja jestem zadowolony miliard na miliard i po prostu już poprosiłem o kolejną dostawę. To jest właśnie to serum. Wygląda ono tak. I jest to serum Advanced Hydrate plus Glow Face Serum Maqui Hyaluronic Acid i jest to serum odmładzająco rozświetlające. I wygląda ono w taki oto sposób. To również takie samo opakowanie. Wygląda tak. I tu już jest konsystencja troszeczkę inna. Ona już jest bardziej, jest dalej żelowa, aczkolwiek już jest taka zawiesista. Nie tak jak pierwsza wersja peptydowa, że ona jest taką przezroczystą po prostu wodą. No tutaj jest ona troszeczkę bardziej taka zamętniona, zmętniona. Wygląda to tak, troszeczkę gęstsze, ale dalej jest rzadkie, dalej jest wodne. Momentalnie się wchłania i ten produkt już ma delikatny zapach, ale praktycznie niewyczuwalny. I również ta sama sytuacja, wchłanianie się w skórę w ciągu sekund 5. No i to serum ma robić tak. A rozświetlać, wygładzać, zapewniać efekt Velvet Soft Skin, dawać glow, działać antyoksydacyjnie i bardzo mocno rozpromieniać skórę. Również mocno nawilżać i wpływać na odbudowę bariery hydrolipidowej. I teraz tak, w składzie mamy wodę, mamy transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej. Co najśmieszniejsze, w tej bazie żelowej mamy skwalan, co w ogóle go tutaj nie czuć, bo on się totalnie wchłania w 100% to serum w skórę. No i skwalan wiemy, jak działa. Odbudowuje BHL, naprawia skórę, chroni przed transepidermalną utratą wody z naskórka, łagodzi podrażnienia, łagodzi rumień, świąd, podrażnienie, pokrzywkę, stymuluje skórę również do odbudowy naszej bariery hydrolipidowej, ponieważ skwalan nie jest składnikiem odmładzającym, takim radykalnie. Jego działanie jest skupione na naprawie bariery hydrolipidowej i na złagodzeniu skóry. I jak najbardziej takie właściwości są uzyskiwane w przypadku tego produktu. No i później po skwalenie mamy właśnie hialuronian sodu, który jest nośnikiem przenikania, ale sam sobie nie wnika i powierzchownie nawilża skórę. Humektant. Ekstrakt z maqui, który wykazuje właściwości odbudowujące, bardzo silnie antyoksydacyjne, przebudowujące skórę, jak i również posiada właściwości pogrubienia skóry właściwej. Czyli również pomimo tego Advanced Hydrating plus glow. Mamy tutaj również anti-wrinkle działanie, czyli globalnie odmładzające, anti-aging. Także jak najbardziej Makuja robi po prostu robotę. Później w składzie mamy ekstrakt, nie olej, ekstrakt z opuncji figowej. Czyli ekstrakt z opuncji figowej nie jest składnikiem, który jest komedogenno-aknegenny. Olej z opuncji figowej może być komedogenno-aknegenny w skali 3 na 10, u kogoś może być 10 na 10, to jest w zupełności kwestia indywidualna, ale hydrolat czy ekstrakt z opuncji figowej, one nie mają żadnego ryzyka komedogezu, aknegezy. Zerowe. Zerowe. One nie robią totalnie żadnej reakcji zapychania skóry. Także jak najbardziej mamy tutaj ekstrakt z opuncji figowej, który również pomimo tego, że olej z opuncji figowej, który potencjalnie jest komedogenno-aknegenny, również dostał miano oleju z botoksem, dający efekt botoksu. No to również można śmiało to powiedzieć, że ekstrakt z opuncji figowej również daje efekt botoksu, plumping skin, wypełnienia skóry. Także jak najbardziej. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej, zagęstnik, etylheksylglicerynę, która wpływa na domknięcie nam tych substancji aktywnych w skórze, argininę, aminokwas, białko, które też bardzo mocno rekonstruuje skórę i ją odmładza, i kwas cytrynowy, który jest regulatorem pH. No i podoba mi się to, co tutaj firma właśnie pisze, że jest to formuła wegańska. Okej, choć formuła wegańska niekoniecznie oznacza, że kosmetyk jest CF. Bo to, że nie jest zastosowane w kosmetyku, nie są zastosowane w kosmetyku składniki pochodzenia zwierzęcego, to nie oznacza, że on nie przechodzi testów na zwierzętach. Aczkolwiek tutaj mamy formułę wegańską. Marka jest cruelty free, nie testuje na zwierzętach. Natural ingredients jest of course, zgadzam się w 100%. I to mi się właśnie podoba, że NO formaldehyde, toxins, <laughs> czyli że nie ma toksyn, mineral oils, parafiny, że nie ma w składzie. Także jak najbardziej, że nie ma EDTA, że można właśnie łączyć z różnego rodzaju składnikami aktywnymi. Tylko że wiemy, że tetrasodium EDTA i trisodium EDTA to są kancerogenne, mutagenne, teratogenne chelatory, które rozwalają BHL, a disodium EDTA jest cudownym, bezpiecznym chelatorem, tylko nie w łączeniu z tripeptydem miedziowym w jednej rutynie pielęgnacyjnej. Okej, no i że produkt nie zawiera ftalanów, że nie zawiera parabenów. No tutaj po prostu też mamy takie wszystkie globalne, najpotrzebniejsze informacje. No i tak, co do tego serum, no ja je bardziej kocham niż <laughs> Multipeptide. Dlaczego? To nie jest tłuste serum, o czym wy widzieliście przed chwilą, jak nakładałem je na dłoń. Aczkolwiek efekt glow, jakie ono daje na twarzy w 10 sekund, to się w głowie nie mieści. Rewelacyjny produkt. I ja naprawdę ubolewam nad tym, że dostępność tych produktów w Polsce jest tak okropna, że okrojona, że naprawdę wow, to by były virale, virale, kosmetyczne virale po prostu. I teraz tak, poszukujcie.
w swoich TK Maxxach, czy te produkty nie są dostępne. Jeżeli będą, apeluję do Was, bez zastanowienia, Glow Serum i Multipeptide śmiało możecie brać. Jeżeli chodzi o to, że na przykład pójdziecie do TK Maxa i zobaczycie, że są inne produkty z tej serii, to musicie czytać składy. Bo ja niestety nie miałem styczności z większością produktów z tej firmy, jakie one tam mają składy i czy nie mają plastików i tak dalej. Aczkolwiek miałem styczność z innymi produktami, tylko tam w śladowej ilości, które mnie nie zainteresowały, to już tam widziałem jeden składnik, który mi się nie podobał, między innymi poliakrylan sodu. Także trzeba to czytać, ale te dwa produkty to są cuda. Gorąco je polecam, jeżeli będziecie mieli do nich dostęp. Ludzie w UK na pewno będą się czuli bardzo szczęśliwi, bo bezproblemowo je mogą dostać od ręki, aczkolwiek w Polsce, w polskich TK Maxxach trzeba je szukać i podkreślam, że nie we wszystkich TK Maxxach mogą one być dostępne, także trzeba polować. Jeżeli Wam się dzisiejszy film podobał, kciuk w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię, serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj, kocham Was bardzo i widzimy się w następnych filmach na moim kanale. Buziaki wielkie, pa!